Halo, halo, YouTube, cześć, witajcie, moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcineczek z Phasmophobii. Eee, dzisiaj mamy dziesiątą osiem, jedenastego września, niedzielę. Eee, czy ja to chcę? Dobra. Idziemy na Redfield Street House, na amatorze. Na średnim. O, wróć. Co ja mam z tym amatorem? Na średnim. Także fajnie. O, jeszcze żem się walnął. Lecimy z odcineczkami dzisiaj. Tak lecę, bo akurat muszę wykorzystać, póki jeszcze trzy godziny jestem sam w domu, to sobie przynajmniej cisza jest i spokój. Chociaż tak też mogę, ale wiecie, tak jednak to tak lepiej jest.
We've arrived.
Jak jest tak samo, ale dobra.
Check the equipment and get set up before investigating.
Eee...
And remember to check the whiteboard for help.
Aha! O, to jest ten fajny domek!
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
Spoko, a korki są gdzie w piwnicy, nie? Tak. Dobra. To lecimy. Termometer. Mam nadzieję, że będzie... I tak jak, tak jak rzekłem na poprzednim odcinku, na żadną szkołę już więcej nie idę sam. Nie ma opcji. Eee, by więcej ludzi to tak, ale samemu to nie. Eee, Ela Straven. Oczyścić obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. Niech członek drużyny ucieknie podczas polowania na pewno i spraw, aby duch przyszedł przez sól. Czyli sól i kadzidło mamy zrobić. Dobra, ale najpierw idziemy do piwnicy. Idziemy do piwni. Dobra, idziemy. A, gdzie to było tu? Boże, to ciemno. Dzień dobry. O, fajnie, że już otwarte. Zajebiście. O, zajebiście, pentagram. Gdzie to było? Tu korki były? Tak. Mhm. Szkoda, że akurat to jest. Dobra, zapalimy sobie światło. O. I od razu lepiej.
To popatrzę. O, kość. Spoko. Dobry. My mamy, mamy prąd, więc teraz tylko możemy się... Nie. Dobry. Tutaj nie ma nic. Zobaczymy garaż. Nie, to jest ciepło wszędzie. Pójdziemy na górę zobaczyć. Jakaś na wierchu będzie. Nie gadaj, że jesteś tutaj, bo mnie chyba szczyści. Nie, ale gdzieś coś zrzuci. No nie. Siedem, dobra, to jest. Ile masz lat? Ile masz lat? Jak długo nie żyjesz? W którym roku umarłeś? Jesteś tutaj? Czy słyszysz mnie? Jesteś blisko? Fajnie. Super. Zajebiście. Dobra, mamy pierwszy dowód. To jest... To jest Spirit Box. Tutaj. E, czekaj, czekajcie. Zobaczymy. No dobra, mózg jeszcze spoko, dobra. To standardowo e, docy i kamera. No to jest najlepsze, co można wziąć. F. E, <laughs> biorę tak jak pe pewna youtuberka. Pewna pani z U K. Pani Agnieszka. Hmm. Ustawić tutaj ją ustawimy. Myślę, że będzie idealnie, bo widać cały pokój.
Coś otworzył. Tu nie. Tu szafę. Ale chyba jest freezing. Hmm. No. Dobra, już! Eventy robić. Dobra, mamy freezing. Ej, szybko dzisiaj coś ten duch. Siódma minuta. Więc tak. E, orbów nie będzie. Nie, czekajcie. Orby by mogą być. Dotsów nie będzie. Pismo ducha może być. Odciski mogą być. I R M F ka może być. No dobra. To lecimy. O Boże, jaki event był. Aha, bo... Dobra. Ja na Hunta, ja na Hunta nie liczę. Dobra, czekajcie, bo tam mam kamerę. Może będzie chodziła. Ej, no mogłaby się pokazać. Byłoby prościej. Chociaż chwila, będą... A nie, nie będzie dotsów, jedynie orby. Ale orbów to ja to nie widzę, a on tam macał. Więc mogą być fingerprinty. Chociaż dobra, pójdziemy tam. Hmm. Dobra, bo i tak R M F ka jest do zaliczenia. I książkę weźmiemy. Tak, zaniesiemy sobie. Zaraz przyjdziemy sobie na dół. Dobra, idziemy. Może R M F ka, a nie, książkę byłoby lepiej. Coś otworzy ty. O! Dziękuję. Idę po aparat. <laughs> R M F K. To jest The Twins. Jezus, znowu było bliźniaki. Chyba, chyba ostatnio byli, były ten. Pod rząd.
Znowu bliźniaki mamy, no nie. No dobra, co tam trzeba jeszcze? Sól i kadzidło. A to sól może na sam koniec. To, to najpierw sobie pójdziemy z kadzidłem. Aby ją tam zakadzidłować. I nawet i, i poprzynosimy sobie stafy. Ale szybki duch. Kurczę, skubany. Dobra, idę szybko. Bo im szybciej idę, tym... Oj, kurde. Dobra, czekajcie. F. Palimy kadzidło. Niech się pani tutaj pokadzidłuje. Je. Je. Dobra. Piłką rzucała. Jest niepoważna ta pani. Fajnie, bo na wprost jest wyjście. Dobra. Wiem, że jest R M F K pięć, wiem. Już nie musiałem na ten wy-, wykres patrzeć. A jak mój mózg? dziewięćdziesiąt sześć, dobra. Eee, bo co ja mam tam zrobić? Dobra, kadzidło poszło. Eee, sól. Żeby sól, to ja tam potrzebuję aparat. No to, dobra, to weźmiemy tak, weźmiemy dwa aparaty najpierw, zaniesiemy tam. Potem... Kurde, no jeszcze raz będę musiał przyjść. Ta fioletka bym musiał wziąć, bo może pochodzi przynajmniej, nie? O. C. To pójdziemy jeszcze do piwni. Ze zdjęć tego krągu, ale tego krągu robić nie będę, bo jeszcze umrę. Jak będzie tu druga osoba, to spoko, to mogę robić. Się radio załączyło. To za duszek. Wyłącz to. A, to, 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 to też można wziąć. Nie rzucaj!
Strasznie rozrzutny ten, ten duch, moi drodzy, wiecie? Zdjęcia. Interakcja, ekran przywołań kość. Widzicie? Super. Ja najsuper w tą grę, nie? Boże, jaki on jest tam, tam aktywny. Strasznie rozrzutny jest ten duszek. Mm. Dobra, weźmiemy to. To. Ja muszę jeszcze jedną sól. A tam jej nie zaniosę teraz. Dobra, idziemy jeszcze raz. Czekajcie. A! Dobra, idziemy. Chyba już jest trzynasta minuta. A my już w siódmej, w siódmej minucie mieliśmy chyba ducha. Czekajcie, tak. I tak. Dobra, bo ja potrzebuję jeszcze jedno ten przynieść. Ja wiem, że wy byście chcieli pewnie hunta u mnie, ale no tak. Jednak z kimś to, to jest z kimś, wiecie? A samemu to tak trochę... No dziwnie, dziwnie. Dobra, dziewięćdziesiąt, dobra. Mm. Weźmiemy to, bo co ma tam sól tylko zrobić, nie? Aha, i uciec podczas polowania, no na pewno. Ja w szczególności ucieknę. Mam dziewięćdziesiąt tego, więc jest dobrze. Ach. Boże kochany.
Pokażesz się? Pokażesz się? Nie ślady, czy możesz się pokazać? Będę wdzięczny. Nie mam zdjęć. Idę. Trzech tupie. Nara, wypidają stamtąd. Interakcja, krąg przywołań, kość, kroki, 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 kroki. Super, dziękuję. Do widzenia. Odjeżdżamy stąd. Pierdzielę, bo tam cały czas chodzi. Cały czas chodzi. O! Na dziesiątkę skoczyło. Teraz się pokazała. Idźcie z nią. Nie wiem, iść, ryzykować. Może lepiej nie, co? Kurde. A, iść tam. Iść tam, nie iść tam. A, strasznie tam chodzi. osiemdziesiąt trzy mamy, to chyba nas nie za... Chyba nie, nie zrobi hunta, nie? Weź te radio. O, kurczę, kochany. Czy możesz się pokazać? Nie straszyć! Pokazać się!
Nie wiem, idę stąd. Nie chcę, to nie, idę stąd. Idę stąd, pierdzielę to. Nie będę tam siedział, Bóg wie ile. Idę ten, e, odjeżdżamy stąd, bo już mamy, mamy ducha już dawno, ja nie będę tutaj, od dziesięciu minut, minut mamy ducha, ja nie będę już więcej robił nic. Pierdzielę, to jedziemy. Strasznie ten. No, zdjęcia, zdjęć mamy dużo, mamy ducha, bliźniaki. Odjeżdżamy. Pa, pa.
Welcome.